Cześć, Aleksandra Florczak, a wraz ze mną zwycięski Don Diego. Witaj, Mateusz.
Siema, witam cię, Olu. Witam wszystkich.
Słuchaj, no muszę cię poprosić też o to, bo wszyscy cię o to prosili, o taki twój okrzyk chyba zwycięstwa i takiej radości.
<laughs> Tak, moja wizytówka.
To będzie cudowny wstęp do tego wywiadu i myślę, że widzowie będą zadowoleni z tego okrzyku radości. Też wiele osób ci kibicowało, bo widziałam komentarze i naprawdę wiele, wiele osób stoi za tobą. No i dzisiaj pokazałeś, że faktycznie potrafisz i nadal masz ten pas. No, jak ci się to udało, jak ci się to udaje? Czy jest w tym jakiś, może ty masz jakąś strategię, którą po prostu obrałeś i skutecznie ją realizujesz?
Dokładnie tak. No, ja zawsze mówię, że sporty walki, albo może inaczej, najlepsi sportowcy w sportach walki to nie są głupki, to generalnie są bardzo mądrzy ludzie i nie na darmo mówi się, że jest to sztuka i ja dlatego tworzę swoją sztukę, bardzo analityczną, bardzo precyzyjną i pokazałem to w sumie w wcześniejszych pojedynkach i tak samo dzisiaj właśnie. Razem z trenerem Adrianem rozłożyliśmy Goata na czynniki pierwsze, przepracowaliśmy to wszystko. Zaplanowana akcja i po temacie.
Tak, właśnie ja wiem, że ty strategicznie bardzo podchodzisz do walk i chyba to jest właśnie kluczem do sukcesu i też tak jak obserwuję czasami twoje wywiady, to często mówisz o tym, że trzeba punktować przede wszystkim przeciwnika i też uderzać tam, gdzie trzeba, więc pewnie to jest taki duży plus, który daje ci zawsze te szanse i możliwość wygranej. No a jak Łukasz według ciebie, czy on dał z siebie wszystko, czy coś mogło pójść lepiej, czy po prostu no, był gorszy i jest gorszy od ciebie?
No, po prostu był spisany na straty w moich oczach po prostu. Ja wszedłem do ringu Gromdy, wypełniłem go w całości i rzeczywiście w pierwszej rundzie troszeczkę za bardzo może chciałem, troszeczkę brakowało tego opanowania, ale w przerwie analiza z trenerem, szybkie ustawienie, no i poskutkowało to zakończeniem walki w drugiej rundzie.
Nie wiem, czy słyszałeś ostatnio, co mówił o tobie Tede.
Na TikToku gdzieś mi się wyświetliło, nie? Że on w ogóle zaskoczony, że ja chyba we freak fightach jestem i tak dalej, więc Tedziu, <laughs> haha, pozdrawiam, Tadeusz. <laughs>
Tak, no takie pozytywne, zdecydowanie pozytywny odbiór twojej postaci i osoby, szczególnie jakby takie podkreślenie tego, że i ty nie pasujesz jemu właśnie do tych freakowych federacji, bo miał tam jakieś swoje zdania na temat freaków. Ja wiem, że wczoraj poruszyliśmy temat tego, że ty wracasz do freaków i będziesz we freakach w 2024 roku. Czy coś jeszcze możesz zdradzić?
Nic nie zdradzam, po prostu rozmowy trwają, są zaawansowane i ciężko mi tutaj cokolwiek powiedzieć, bo sam nie do końca cokolwiek wiem. Wiem po prostu, że będę walczyć w przyszłym roku i myślę, że na tym powinniśmy zakończyć. A sam w sobie no, jestem barwną postacią, lubię sobie pogadać i mam czym się pochwalić, jeżeli chodzi o moje życie sportowe, zawodowe, prywatne i no i generalnie jestem dla wielu tych prawilniaków, no to jestem nauczycielem pokory, no i powiedzmy takim dużym kontrastem, a właśnie jeżeli chodzi o freak fighty, właśnie o te kontrasty chodzi.
Zdecydowanie tak. Piszcie widzowie, kogo byście zobaczyli z tutaj Mateuszem w walce we frikach. Może ktoś odgadnie, zobaczymy. Natomiast Mateusz, pytanie do ciebie, jak ty godzisz pracę zawodową z właśnie tutaj walkami w Gromdzie, czy ogólnie walkami?
Pracując w straży pożarnej, no mamy tak, że mamy 24 godziny służby, później 48 godzin wolnego, no mamy trochę urlopu, troszeczkę się z kolegami zamieniam i tak dalej, kombinuję, więc tutaj bardzo dużo ukłony właśnie dla moich kolegów, dla moich dowódców ze straży pożarnej JRG 2 Rzeszów. Ogólnie pozdrawiam wszystkich strażaków w Polsce z PSP i OSP, ponieważ no, tworzymy taką powiedzmy strażacką rodzinę. I tak na dobrą sprawę ta praca daje mi dużo możliwości, duże pole manewru, mam dość dużo właśnie wolnego i to po prostu jest w ramach tej służby, że no przez to, że wykonujemy taką, a nie inną pracę, no to tak to wygląda. No i spełniam po prostu swoją pasję, to mi na to pozwala, ogarniam wszystko jak należy, no i jest i kalafon.
Domyślam się, że Straż Pożarna i zdecydowanie twój oddział też stoi za tobą murem i często, znaczy zawsze kibicują tobie. A jak to wyglądało na samym początku, jak dowiedzieli się, że ty wchodzisz w struktury tutaj walk na gołe pięści? Czy oni się obawiali może o twoje zdrowie?
Nie, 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 nie. W ogóle to też <laughs> ciekawa historia, jeżeli chodzi o moje wejście w struktury Gromdy, ponieważ <clears throat> ja muszę uzyskać pozwolenie właśnie na dodatkowe zarobkowanie, tak? Już nieważne co robię, na dodatkowe zarobkowanie. No ja głupek najpierw podpisałem kontrakt, a później pomyślałem, hej, a raport? No ale no dobra, no stwierdziłem, no jak będzie kicha, no to tutaj jakoś to się odkręci, więc po prostu napisałem ten raport, porozmawiałem z dowódcą, powiedziałem mu, co jest 5, że już ten kontrakt jest podpisany, że no rozumiem, że jeżeli będzie inaczej i tak dalej. Mówi, dobra Mati, to się ogarnie, kurczę, damy radę, nie? Mówi, ja to daję sobie rękę uciąć, no troszeczkę w innych słowach to powiedział, ale daję sobie rękę uciąć, że to będzie załatwione. No i generalnie kilka dni później przyszedł do mnie dowódca z raportem zwroty: Mati, załatwione, możesz walczyć. Więc to tym bardziej właśnie świadczy o tym, że no tutaj wszyscy się wspieramy i stajemy za sobą, no bo tworzymy tą rodzinę, spędzamy sobą bardzo dużo czasu. Czasem wiadomo, są niesnaski, czasem są gorsze, trudniejsze chwile, ale to jak w rodzinie, więc jest wszystko dobrze.
To pociągnę temat straży, bo pewnie widzów też to może interesować. Kiedy ty zdecydowałeś, że właśnie tą drogę chcesz obrać zawodową?
Już myślałem o tej drodze, będąc w liceum, po liceum, tak się zastanawiałem właśnie, czy wychowanie fizyczne, czy może bardziej w stronę strażacką, bo moi dwaj bracia też są strażakami już kilka lat wcześniej przede mną. No miałem parę perturbacji, parę takich nieprzyjemnych sytuacji, które opóźniły to moje dostanie się do straży pożarnej, ale w międzyczasie zrobiłem właśnie tytuł ratownika medycznego, popracowałem w szpitalu w Lubaczowie, właśnie pozdrawiam też wszystkich ze szpitala w Lubaczowie, trochę na sorze właśnie, trochę w karetce pojeździłem, no a później dostałem się do straży pożarnej, bo już powiedzmy te moje złe rzeczy już minęły, więc miałem prawo dostać się do straży.
Kurczę, to ty masz naprawdę duże doświadczenie, jak mówisz tutaj o tym, że byłeś też, pracowałeś na SOR-ze. To jest też ciężka praca i nawet dużo się teraz mówi o tym, że tam naprawdę no, nie jest łatwo pracować. Jak ty właśnie wspominasz tę pracę?
Kurczę, no świetni ludzie, bardzo fajna praca. No tylko świadczy o tym, że nie tylko potrafię dać w zęby, ale też uratuję potem. <laughs>
Czyli jak coś, jakbyś dał komuś w zęby, to od razu lecisz po ratunek i mogą liczyć <laughs> twoi rywale, że zostaną uratowani.
Tak, dokładnie.
Pokonani, a potem uratowani.
Tak, można tak powiedzieć, ale ja po prostu chyba bardzo dobrze reaguję na sytuacje stresowe. No może nie chyba, na pewno bardzo dobrze czuję się w sytuacjach stresowych. Właśnie świadczy o tym właśnie ta praca na sorze, w karetce czy w straży pożarnej i tak samo tutaj w Gromdzie, no, gdzie adrenalina sięga zenitu i no chyba nie ma bardziej brutalnej formuły walki niż Gromda, niż ta szermierka na gołe pięści, więc sprawdzam się i czuję się w tym dobrze.
Przychodzi mi na myśl jeszcze pytanie o tym, jaka była dla ciebie najtrudniejsza misja w Straży Pożarnej?
Nie, jakoś tak super nie. Po pierwsze, nie rozmawiam o pracy poza pracą, a po drugie to też nie było tak, że mieliśmy jakieś tam trudne misje. Przez to, że jeździmy zawsze ekipą na te akcje, no to każdy ma swoje zadania do wykonania, więc no wiadomo, ja jako ratownik medyczny, no nie wiem, przy wypadkach samochodowych zajmuję się bardziej poszkodowanymi, ale no też no brałem udział w dużych pożarach, jakichś czy to lasów, czy jakichś tam fabryk, czy to jakieś inne zdarzenia. Więc no, ciężko mi tu tak jednoznacznie powiedzieć, co było jakieś tam najtrudniejsze. No wiadomo, no, różne rzeczy widzę, różnych rzeczy doświadczam, ale pracę zostawiam w pracy i raczej nie rozmawiam o tym na zewnątrz.
Widziałam wielkie gratulacje tutaj, wszyscy krzyczeli do ciebie: Mateusz, Mateusz, gratulacje, gratulacje. Więc tutaj było wiele osób za tobą i też ty jesteś praktycznie od początku i wszyscy tobie kibicowali. No szkoda Łukasza, natomiast myślę, że się odbuduje, ale czeka na ciebie kolejny rywal, który już nie może się doczekać, żeby odebrać ci pas i się zrewanżować. Mówię tutaj o Bartku Balboa. No, rozmawiałam z nim i właśnie powiedział, że wie, że ty wygrasz tą walkę, bo rozmawiałam przed twoją walką z Goatem i że chciałby właśnie ten pas ci odebrać. Jak ty się zapatrujesz na tą walkę?
Oczywiście już dogadani jesteśmy z Bartkiem, że robimy ten rewanż, że skrzyżujemy znowu nasze pięści. No ponieważ nasza walka przyniosła tak na dobrą sprawę największe emocje i wiele ludzi chciałoby zobaczyć to ponownie. No my jako dżentelmeni i koledzy umówiliśmy się, że wygrywamy dzisiaj pojedynek i później robimy walkę rewanżową, więc nie wiem kiedy, ale ta walka na pewno się odbędzie i będzie po prostu, będzie dobrze. No i co mogę powiedzieć, Bartek, szykuj się mordo, ale pas zostaje u mnie. <laughs>
Jestem ciekawa tej walki, nie mogę się doczekać. Ostatnie, o co poproszę ciebie, Mateusz, to życzenia świąteczne dla naszych widzów, bo już niedługo będzie Wigilia.
To ja wam życzę smacznego jajka i mokrego śmigusa dyngusa. <laughs> Oczywiście zawsze świruję, odwrotnie składam te życzenia, jeżeli chodzi o święta. Ale no cóż, z mojej strony to ja życzę wam przede wszystkim rodzinnych świąt, ponieważ rodzina jest najważniejsza. Starajcie się wybaczyć nawet te najgorsze rzeczy swoim bliskim i po prostu spędźcie je w rodzinnej atmosferze. Zróbcie to po prostu tak po ludzku i będzie sikalafą.
Super, bardzo ci dziękuję, Mateusz, jeszcze raz gratulacje.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Miłego wieczoru życzę.